Hej, witajcie serdecznie, z tej strony Fizjo H D. Wracamy po krótkiej przerwie związanej z brakiem czasu troszkę na nagrywanie nowych materiałów. Konkurs rozwiązany w piątek, dzisiaj jakby krótka recenzja tych dwóch pozycji, które do Was też do zwycięzców trafiają. Tutaj mamy książkę Siła, Sprawność Kalistenika. Jakby temat troszkę mniej związany z naszym zawodem, ale też ciekawa książka, którą dostaliśmy do recenzji. No i, i klasyka, która jest drugim jakby poszerzonym, zaktualizowanym wydaniem, Punkty spustowe i łańcuchy mięśniowo-powięziowe w osteopatii i terapii manualnej Richtera i Hebgena. Także tutaj bardzo ciekawa pozycja, taka typowo traktująca już o naszym zawodzie troszkę. Nawet bardzo. No to co, zaczynając jakby od jakości wykonania, to co zawsze też bierzemy pod uwagę w tych książkach. Kalistenika, miękka okładka, czarno-biała, że tak powiem, książka wykonana w środku zdjęcia, bardzo dużo zdjęć, ale wszystkie są jakby czarno-białe, co jakby nie przeszkadza w odbieraniu i, i czytaniu sobie tego. Nie jesteśmy może specjalistami tutaj w tej, w tej dziedzinie, natomiast jakby papier taki, wydaje mi się, nie jakiś najwyższych lotów też, ale, ale taki kredowy, no nie jest śliski, nie jest jakiś bardzo błyszczący i taki też nie może podatny bardzo na rozrywania, więc myślę, że w miarę trwała książka, okładka jest troszkę taka, ale ona jest zrobiona trochę jakby na wzór takiej starej okładki, jakby wygląda na powycieraną. Myślę, że przy dobrym traktowaniu i nie trzymaniu jej w torbie może posłużyć na półce i jakby tutaj nie ma się do czego też zbytnio przyczepić. Dosyć gruba książka, bo mamy tutaj trzysta, przeszło trzydzieści stron. Autor na początku traktuje troszkę tutaj o sprzęcie, czym jest kalistenika, oczywiście takie wejście w temat, troszkę o diecie, o jedzeniu, o przygotowaniu fizycznym, podstawowych ćwiczeniach, mobilizacji, rozciągania i jakby takie podstawowe sprawy związane z, związane z przygotowaniem do ćwiczeń. Wszystko w takim wymiarze jakby podstawowym, myślę, że, że, że jakby dla ludzi, którzy ćwiczą, no niczym to tutaj nie zaskoczy, ale przechodząc dalej do, do, do samych ćwiczeń i jakby do pokazania tego, co się robi w tej kalistenice, na czym to polega i od prostych rzeczy w, na ziemi, na drążku, do podciągnięć, jednorącz, jednorącz, oburącz, jakby z obciążeniem, bez obciążenia. Później mamy rzeczy związane tutaj w staniu na rękach.
Wszystko z taką progresją, nie?
Tak, wszystko z progresją. <clears throat> No myślimy, że, że jakby bardzo fajna pozycja dla osób, które chcą się zainteresować treningiem z ciężarem własnego ciała. Mówię, nie jesteśmy tu specjalistami, konsultowaliśmy to też z chłopakami, którzy ćwiczą, jakby ja we Wrocławiu rozmawiałem i po przeglądnięciu tej książki też byli zadowoleni. Myślę, że nie jest to jakby pozycja rewoluc- rewolucjonizująca rynek tutaj jakby i, i mówiąca nie wiadomo o czym, ale Fajnie autor tutaj, Ashley Kalm, zebrał to wszystko w jedną książkę i, i myślę, że jakby taka podstawa dla, dla tych, którzy chcą, mm, chcą zacząć z tym sportem przygodę i chcą trochę pracować z ciężarem własnego ciała, od A do Z wszystko pokazane. Myślę, że, że jak najbardziej, jak najbardziej fajnie zilustrowane, duże ilustracje, mówię czarno-białe, ale jakby wszystko fajnie pokazane, więc jakby też tutaj nie ma takiego problemu z, z wychwyceniem, o co chodzi w danym ćwiczeniu. <clears throat> Mamy taką progresję od jakby rzeczy dosyć prostych w podporach, od, od pompek łatwiejszych, trudniejszych. Przechodzimy sobie, przechodzimy sobie później do, do różnych rzeczy na drążku, z, w wiszeniu z ciężarem własnego ciała, później są pozycje na rękach, różnego rodzaju e, rzeczy w, w podporze na rękach, z wykorzystaniem, nie pamiętam nazwy tego, ale to są takie stojaki drewniane, które też pozwalają na, na głębsze zejście przy, przy pompkach albo czy przy, przy ćwiczeniach właśnie na, na rękach, stojąc na rękach. No i taka progresja. Później mamy już takie bardziej złożone ćwiczenia z jakimiś takimi wymikami na drążkach, z, z tymi, tak, tak, z, z tymi pozycjami e, takimi mocno obciążającymi już te, te ramiona, ale jakby też mówię, na, na początku jest to pokazane e, wszystko, jak się przygotować, jak, jak rozgrzać i, i e, jak to wszystko, jak to wszystko przygotować do treningu, więc jakby ta wyjściówka też jest fajna.
Dla większych kozaków.
Mamy jakby na, nazewnictwo polskie, ale też w treści jakby mamy backlevery, są też powiedziane po angielsku i, i te nazwy w nawiasach też są podane, są podane po angielsku. Także myślę, że, że jakby też polskie i, i anglojęzyczne nazwy mamy. Co więcej, no myślę, że, że jakby taka fajna podstawowa pozycja dla kogoś, kto chce zacząć, jakby dla kogoś, kto już to robi i tym się zajmuje, to pewnie nie znajdzie tu specjalnie nic nowego dla siebie, ale ja się akurat cieszę z tej pozycji na półce, bo, bo też można zobaczyć, jakby technicznie to ustawić. On mówi tutaj o takim prawidłowym ustawieniu rąk, o prawidłowych podporach, o prawidłowym jakby zaryglowaniu tych stawów ramiennych, więc, yy, więc ta baza jest tutaj bardzo fajna. Yy, Wydawnictwo Galaktyka oczywiście, bo o tym chyba nie powiedzieliśmy jeszcze, obydwie książki, jakby mm, cena będzie też zniżkowa dla, na hasło Fizjoterapia H D. Będziecie mogli, tak jak ostatnio to było też w poprzednich książkach Stareta, uzyskać zniżkę. Zobaczymy, na ile się uda tam wywalczyć w wydawnictwie, ale cena tutaj z książki jest sześćdziesiąt złotych, więc myślę, że będzie można ją za, za na pewno mniej niż pięćdziesiąt złotych sobie, sobie sprawdzić, sprawić. Więc jakby tu mamy jedną pozycję, e, którą, którą też polecamy dla, dla osób aktywnych fizycznie i chcących zacząć trening. No i co? Punkty spustowe, łańcuchy, tak? Taka podstawowa pozycja. Właściwie ja wcześniej nie miałem pierwszego wydania. E, tu mamy taki podział, e, zaczyna się to jakby od takiego omówienia. Pierwsza część książki jest jakby pana Richtera, a później leczenie e, i sama praca na punktach spustowych to już jest jakby działka mm, e, Tutaj zaraz zobaczymy pana Hebgena, tak? Czyli mamy część A i część B. Tutaj mamy punkty spustowe i, i leczenie w dalszej części, w której mamy, w której mamy jakby pokazane po kolei na przykład <clears throat> dany mięsień, przyczepy, unerwienia, e, pokazane rzutowanie bólów, punktów spustowych, anatomiczne ryciny też, e, gdzie te punkty spustowe najczęściej w danym miejscu występują, jak one są rzutowane. Także bardzo fajnie od A do Z ta druga część książki e, jest sprezentowana. Myślę, że dla jakichś takich bardziej wytrawnych fizjoterapeutów to fajne przypomnienie i, i ludzi dłużej pracujących, natomiast taka obowiązkowa uważam pozycja na półce dla nas, zawsze fajnie do tego wrócić i w wolnej chwili, jak macie trochę czasu, zaglądnąć i sobie to przypominać, bo nie wszystko się pamięta i nie na wszystkich mięśniach się pracuje. Natomiast mnie bardzo fajnie tutaj zaciekawiła ta pierwsza część książki, w której mamy... Mm, zaczynamy oczywiście od jakichś tam, co to są te łańcuchy mięśniowo-powięziowe, jakichś modeli łańcuchów sprzed wielu lat, które były gdzieś tam przez ludzi opracowane przez Busqueta, yy, przez Myersa, oczywiście Paula Schafora i Kabata. I przechodząc przez fizjologię, jakby tkanki, mięśni, powięzi, co to jest, yy, prawa Loveta, Frayeta i tak dalej, dochodzimy później tutaj do takich już yy, specyficznych łańcuchów, wzorców Zinka, łańcuchów mięśniowo-powięziowych, tych modeli różnych, które zostały na świecie wykształcone. Jak wpływa statyka, jaka jest diagnostyka, później wywiad, badanie, możliwości terapeutyczne, mamy techniki energizacji mięśni, hamowania zwrotne, zwrotnego, rozluźniania mięśniowo-powięziowego, te, techniki nerwowo-mięśniowe, mięśniowo-powięziowe, także mamy kompresję niedokrwienną. No właściwie wszystkie najważniejsze techniki wyjaśnione, które mamy w, yy, które stosujemy jakby w leczeniu tkanek, jako terapeuci, jako osteopaci, tak samo, bo tu jest to fajnie właśnie połączone też osteopatia, jak się przeplata z, z fizjoterapią, z terapią manualną. Więc tak jak mówię, mamy tutaj takie, mm, mamy tutaj pokazane z początku właśnie łańcuchy mięśniowo-powięziowe w różnym wydaniu. Łukasz podejdzie, to tutaj przedstawimy funkcję tych łańcuchów mięśniowo-powięziowych. Pola Schafora, właśnie tutaj jakieś powiązania w osteopatii, <clears throat> jak to wygląda, przechodząc przez fizjologię tkanek, mięśni, tego wszystkiego jest opisane, jakieś odniesienia narządów wewnętrznych do, do, do kręgosłupa. Sobie tu przechodzimy, jakby też jak prawa Frayeta i Loveta, jakie jest to, to torowanie z, z nerwowo-mięśniowe, w jaki sposób się to odnosi do mięśni, później też ten cały układ przekazywania tego wszystkiego z mózgu, z pnia mózgu, z móżdżka jakby do, do, do tkanek. Takie może i podstawy na początku, ale jakby fajnie się to czytało i fajnie się do tego wracało, bo, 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 no bo też dużo rzeczy jakby umyka i fajnie sobie to przypomnieć. No myślę, że na pewno podstawowa książka dla ludzi, którzy, którzy gdzieś tam zaczynają i pytacie się często o pozycje, które warto kupić na początku. To myślimy, że to jest jedna z książek, która oprócz tam atlasów anatomii jakby i atlasów palpacyjnych powinna też, powinna też być na półce. Bardzo fajnie mnie tutaj też zaciekawiło o tych łańcuchach powięziowych, modelach.
Odnośnie właśnie zrotowania miednicy, krótszej kończyny, jak oni to tutaj to widzą, jak jakby wyrównywanie, czy, czy dawać wkładki, czy jakby pracować przez manipulację, przez mięśniowo-powięziowe rozluźnianie, jak te łańcuchy, jak, jak łańcuchy przebiegają i w którym wypadku warto dać wkładkę do buta, w którym warto jakby pracować przez, przez pracę mięśniową, w którym jakby manipulacja na kręgosłupie jest pomocna i tak dalej, i tak dalej. Także jakby pierwsza część książki jest, jest wszystko wyjaśnione od A do Z, na czym to polega, z czym to się je, a w drugiej części już mamy techniki lecznicze i, i, i pokazane jakby jak leczymy, jak dotykamy, jak szukamy punktów spustowych i tak dalej. Wykonanie, twarda okładka, yy, także bardzo, bardzo porządna, papier podobny jak tutaj w kalistenice, taki nie za śliski, nie za błyszczący, też myślę, że, że jakiś taki przy, przy poszanowaniu nie za trudny do uszkodzenia. Książka nie jest jakaś specjalnie gruba, ma około dwustu z hakiem stron. Bardzo czytelna, bardzo przejrzysta, jakby też będzie na nią fajna zniżka, ona kosztuje w granicach stu złotych, myślę, że będzie można ją za dużo, za dużo taniej dostać. No i cóż, polecamy te dwie pozycje, jakby to są nasze dwie najświeższe recenzje.
Punkty spustowe.
Tak, i kalistenika trafiają do działu wszelakie fizjorecenzje, będziecie sobie mogli zobaczyć razem z innymi książkami, będziemy dla Was dalej coś wybierać ze swojej biblioteki, które jeszcze nie, nie, nie pokazaliśmy Wam, myślę, że, że ruszymy coś. Tymczasem subskrybujcie, przekazujcie dalej, jeśli byliście zadowoleni, trochę live'ów będzie dla Was też puszczonych w międzyczasie. Będziemy się starać tą opcję na Facebooku wykorzystywać. Lajkujcie, subskrybujcie, podawajcie dalej, jak się podobało. Pozdrawiamy i cóż, do usłyszenia. FizjoHD.